Witam, mam na imię Nadia Dubiel i dzisiaj współpracuję z Williamem Whitecloudem, stworzycielem tej wspaniałej pracy Natural Success. Również mam swój coachingowy biznes i pomagam kobietom odnaleźć swoje serce i stworzyć życie, o którym my wszyscy marzymy i przede wszystkim moi klienci. Oprócz tego mieszkam na wspaniałej wyspie ze wspaniałym mężczyzną. Moje życie nie wyglądało <laughs> aż tak cudownie kilka lat temu. Po raz pierwszy spotkałam się z tą pracą w 2015 roku. Wtedy miałam depresję, miałam złamane serce, zostałam właśnie porzucona przez mężczyznę, którego myślałam, że kochałam, dla innej kobiety. Moje życie naprawdę było beznadziejne. Byłam ofiarą losu, miałam w sobie bardzo dużo złości, frustracji, smutku. Cierpiałam, bardzo dużo cierpiałam. Byłam w pracy, której nie znosiłam, nienawidziłam. Byłam bardzo nieszczęśliwa po prostu. Na szczęście pewnego dnia koleżanka wyciągnęła mnie z domu i zaciągnęła mnie na kurs <laughs> Potęga Ultraświadomości. I wtedy, co mogę powiedzieć, <laughs> ten kurs otworzył moje serce i moje oczy na świat. Otworzył moją świadomość po prostu na to, jak ja jestem odpowiedzialna za swoje życie. Poznałam siebie, poznałam swoją ciemną stronę, swój cień, który mnie trzymał w ryzach i nie pozwalał mi, i po prostu przez którego cierpiałam. Poznałam też swoje serce, swoje marzenia, ten cały swój potencjał. Ta wiedza jest po prostu naprawdę cudowna. Bardzo polecam. To jest starożytna, zapomniana wiedza, która jest bezcenna. To nie jest coś, co ty możesz bardzo łatwo znaleźć w Google'ach. Williamowi zajęło stworzenie tej pracy ponad 30 lat. To jest 30 lat ciężkiej pracy, szukania, badań i znajdowania wiarygodnych informacji. Chodzi o to tutaj, że to są naprawdę wiarygodne informacje, które działają. Większość kursów to są po prostu jakieś ogólne informacje skopiowane nie wiadomo skąd, ale ta wiedza naprawdę działa. <laughs> Naprawdę to jest druga szansa w życiu. Także polecam bardzo. Co Ci szkodzi, to jest darmowy kurs dwutygodniowy. Dołącz do nas. Zrób kurs Potęga Ultraświadomości. Dowiedz się o intuicji, o sobie. Naucz się naprawdę wspaniałych i prawdziwych rzeczy, które zmienią Twoje życie tak naprawdę. Dziękuję bardzo, do usłyszenia i do zobaczenia. Dużo miłości, pa!